Bez podkładu, praktycznie za darmo i z odrobiną poświęconego czasu możemy zrobić taki świąteczny wianek. Na drzwi, na szafki, gdziekolwiek chcecie go powiesić. To ja biorę się do roboty. Mam 3 gałązki. Za moje nie zapłaciłam nic. Można je dostać bezpłatnie na stoiskach, gdzie sprzedają choinki. Wiele osób prosi o przycięcie drzewka przed zapakowaniem. Do mojego wianka wybrałam najładniejsze i najdłuższe, jakie zdobyłam. I teraz je skracam delikatnie. Wykonując cięcie, zostawiam kilka centymetrów wolnych na zawiązanie całości. Takie drobne gałązki zostawiam, one przydadzą nam się później. Teraz przymierzam, zaczynając od najdłuższej gałązki. I sprawdzam, jak to będzie wyglądało z ozdobą, którą już nieraz miałam w wazoniku, a teraz będzie w wianku. Możecie dodać też coś z ogrodu. Ostrokrzew świetnie wygląda. Gałązki innych roślin iglastych, to co macie. Gdy już to mam ułożone, pora na zawiązywanie. Ja używam drucika florystycznego. Gałązki z czasem będą wysychać i trzeba mocno to związać. Także kilka razy oplatam za miejscem rozgałęzienia. Chodzi o to, żeby to wszystko dobrze się trzymało. Teraz biorę mniejsze gałązki, po kilka sztuk. Robię taki bukiecik, żeby ukryć ten nieładnie wyglądający koniec. I znów oplatanie drucikiem. Gdy to mam już gotowe, drucik obcinam. Przed cięciem można zawiązać supełek. Ja zawiązałam to na tyle mocno, że to powinno wystarczyć. Łatwiej też mi będzie później rozplątać całość, bo drucik używam wielokrotnie. Tu próbowałam jeszcze wcisnąć mniejsze gałązki, ale nic z tego, nie ma miejsca. Kolejny krok to ukrycie drucika. Ja używam juty i wstążki, a żeby całość wyglądała ciekawiej, dodaję gwiazdkę. Będą jeszcze szyszki, które będą zwisać. Oplatam je sznurkiem i przyczepiam do gałązki. Przed cięciem warto sobie to wymierzyć. Na koniec dodaję kilka ozdób, srebrne gwiazdki. Te są z plastiku, bezpieczniej, gdyby wianek upadł. Celowo ich nie przykleiłam. Wianek będzie taką zimową dekoracją, zostanie ze mną dłużej i gdy skończy się okres świąteczny, to po prostu je zdejmę. Całość wygląda tak. Dziękuję. Do zobaczenia.